Eluwa Prasowa, z tej strony Pro. Dziś nagrywamy filmik z Robloxa z Wacky Wizards. To będzie mały opening, który będę robić przez kilka dni. Otworzymy. Kupimy sobie najpierw doładowanie, które zdobyłem. Kupimy klejnoty. Kupimy sobie właśnie ten pakiecik. No i poszło. Jak widzicie, zdobyłem bardzo dużo klejnotów. Pierwsze co chciałem zrobić, to wejść tu, jak widzicie, tu brat do mnie pisze, kupić to i lecimy. Dobra, mamy nową przedmiot. Kolejną rzecz to zrobić więcej gemów. Więc kupimy jeszcze dwa razy takie coś. I zrobimy opening przez kilka dni. Bo no wiecie, jest cooldown w tych skrzynkach, co 8 godzin można. Do tego dodam jeszcze malutki bonusik pod koniec. Jakby teraz i kolejnym razem. Jak to? Dobra, więc chcesz otworzyć pierwszą skrzynkę. Tutaj sekundka, widzowie. Dobrze, widzowie, była malutka przerwa i czas zrobić pierwszą skrzynkę. Żeby było szczęśliwie. Uwaga, uwaga, lecimy. Zdobyliśmy jajko. Jak widzicie, no niestety tego nie mogę otworzyć. Co jest? Widzowie, wydaje mi się, że gra się zepsuła. Dobrze, więc będzie taki jeden filmik. Uwaga, to ostatni i co trafiliśmy? <gasps> O, mega! Dobrze, więc zrobimy taki małą rzecz pod koniec filmiku. Pójdźmy sobie do bazy. I tak, czy to moja? To moja. Dobrze. Widzicie, kupiłem sobie koło. I pokażę Wam bardzo fajną miksturkę. Jak dodacie koło i do tego koła dodacie fasolkę. Ups. Jak dodacie do tego fasolkę, wyjdzie Wam taka rzecz. Moim zdaniem mega. <laughs> No dobrze, więc to na tyle z tego filmiku. Eluwa.